Cześć kochani, witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Druid's Eye. Dzisiaj chciałem tak Wam króciutko opowiedzieć o kolejnym, właściwie no nie kolejnym, bo już na temat tego drzewa były filmy na moim kanale, w których opowiadała o tym drzewie Ania. Mam na myśli tu oczywiście brzozę i chciałbym Wam troszeczkę opowiedzieć o samych liściach tego drzewa. Jak widzicie, mam tutaj przed sobą uschniętą gałąź. Tak się stało, że musiałem niestety przyciąć moją brzózkę, która znajduje się na ogrodzie. Musiałem obciąć kilka gałęzi z tego drzewka, ale żeby no, te gałęzie nie poszły na marne, postanowiłem to wykorzystać, no bo tak jak już Wam mówiłem i Ania Wam mówiła we wcześniejszych filmach na temat brzozy, jest to po prostu magiczne drzewo, które ma tyle zastosowań, że ciężko je wszystkie zliczyć i wymienić w jednym filmie. Jak sami wiecie, brzoza jest bardzo popularnym drzewem w Polsce. Dawniej wierzono, że brzoza ma wręcz właściwości magiczne. Dlatego można ją spotkać nie tylko w parkach, ale też na cmentarzach. Zdarzają się takie starsze brzozy. Ja Wam będę tutaj mówił, opowiadał i będę sobie zrywał od razu te listki. Zaraz Wam powiem, dlaczego je w ogóle zrywam. Ale jeszcze wrócę na chwilę do tej magii brzozy. Nasi przodkowie, oni sobie doskonale zdawali sprawę z leczniczych właściwości tego drzewa, kochani. I lecznicze właściwości posiadają również liście brzozy. Mają one między innymi właściwości moczopędne. Pomagają, możecie mi wierzyć lub nie, w odchudzaniu. <laughs> Tak więc chyba sobie będę musiał więcej tych naparków robić. Nie, ale poważnie, poważnie, poważnie. Mają właściwości moczopędne, pomagają w odchudzaniu. Mają naprawdę bardzo dobry wpływ na nasze włosy, jeżeli ktoś posiada, no <laughs> ja to może do brody będę mógł używać. A napar z tych liści jest również bardzo polecany osobom chorującym na reumatyzm.
Jako ciekawostkę Wam powiem, że według naukowców brzoza ma zbawienny wpływ na powietrze, na jego stan i właściwości, gdyż liście tego drzewa wykazują właściwości jonizujące ujemnie powietrze. Tak więc nie dość, że samo drzewo jest lecznicze, to jeszcze uzdrawia powietrze dookoła. A o co chodzi z tym jonizowaniem ujemnym? No kochani, w dzisiejszych czasach oddychamy niestety coraz gorszej jakości powietrzem. No wpływ na to mają różne rzeczy. Dym z kominów, spaliny samochodowe. To sami wiecie, w jaki sposób powietrze jest zanieczyszczane. I zanieczyszczane jest właśnie poprzez te spaliny, te dymy. Te dymy spaliny właśnie sprawiają, że powietrze jonizuje się dodatnio, co ma wpływ bezpośrednio również na organizmy, które nim oddychają, czyli na nas, tak? Powietrze to często jest przyczyną właśnie złego samopoczucia, ogólnego takiego zmęczenia, problemów ze snem i nierzadko też bólów głowy. A brzoza właśnie ma takie właściwości, które sprawiają, że to powietrze doładowuje się jonami ujemnymi, co sprawia, że my czujemy się lepiej. Pierwszą gałązkę już mam oskubaną. Odkładam ją na bok i biorę się za następną. Liście brzozy są bardzo bogate w składniki odżywcze, które są bardzo cenne dla naszego organizmu. Z tych składników na pewno należałoby wymienić flawonoidy, saponiny, garbniki, olejki eteryczne, kwas askorbinowy. Bardzo dużo znajduje się różnych cennych związków dla naszego organizmu. Ale to nie wszystkie, bo zawierają w swoim składzie także sole mineralne, związki potasu, wapnia, żelaza, manganu, cynku i magnezu. Tak więc sami widzicie, skład tych cennych rzeczy dla naszego organizmu w liściach jest naprawdę dość obszerny. A co jeszcze mógłbym dodać jako taką ciekawostkę, W liściach brzozy znajduje się również czyste srebro. Wiedzieliście o tym? Właśnie dzięki temu, że te liście brzozy zawierają srebro, brzoza jest zdolna właśnie jonizować ujemnie powietrze i pomagać nam oddychać lepszym, zdrowszym powietrzem właśnie. Kolejną ciekawostką jest to, że według wierzeń naszych przodków brzoza jest jedynym drzewem, w które nigdy nie uderza piorun. Wiedzieliście o tym? Tak więc jeżeli macie gdzieś blisko swego domu brzozy, nie pozbywajcie się ich nigdy. Powiedziałem wam trochę o tym, co się znajduje w takich liściach brzozy. No a teraz może powiem wam, na co można stosować właśnie takie napary z liści brzus. W czym one mogą nam pomóc. Moi drodzy, no pomóc nam mogą w wielu rzeczach. Jeżeli macie gorączkę na przykład, to napar z liści brzozy jest doskonały i pomoże wam obniżyć tą gorączkę. Liście brzozy, to znaczy napar z liści brzozy pomaga w walce z obolałymi mięśniami, dlatego jest bardzo cenny. Bardzo cenne są liście, ten napar właściwie z tych liści dla osób chorujących na reumatyzm. Bo te liście posiadają silne właściwości przeciwbólowe. Dodatkowo napar z liści brzozy pomoże Wam w walce z bólem gardła, złagodzi troszeczkę ten ból. No tak jak już powiedziałem, mają właściwości przeciwbólowe te liście, więc tak naprawdę no, na wszelkiego rodzaju bóle można stosować napary z liści brzozy. Na pewno Wam nie zaszkodzą, a jedynie mogą obniżyć siłę tego bólu, który będziecie odczuwać. Powiedziałem Wam również na początku, że Napar, herbatę z liści brzozy możemy stosować przy odchudzaniu. I jest to prawda, moi drodzy, jak najbardziej. Jako element taki dodatkowy, wspomagający dietę, odchudzanie. Polecam napary z liści brzozy, bo mają one, liście brzozy mają właściwości moczopędne i pomagają się pozbyć z organizmu nadmiaru wody, co oczywiście skutkuje tym, że tracimy na wadze, tak? Ja sobie tutaj układam moje listki, coraz ich więcej. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. A póki co dodam Wam jeszcze, że herbatki z liści brzozy mają również zbawienny wpływ na celulit. Tak więc jeżeli ktoś z oglądających ma takowe problemy, polecam pić herbatki z liści brzozy. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale właśnie takie liście brzozy ususzone możecie kupić w różnych sklepach z taką ekologiczną żywnością. No ja akurat, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, musiałem przyciąć kilka gałęzi na jednej z moich brzus w ogrodzie, bo mam ich dwie. Dwie posadziłem i dwie sobie rosną. No i przy jednej musiałem te gałązki niestety poprzecinać troszkę, ale myślę, że nic jej nie będzie. A ja będę miał spory zapas liści na herbatkę. Trochę się rozgadałem, ale podsumowując, moi drodzy, dla kogo liście brzozy i napar z nich przygotowany będzie dobry? Na pewno dla osób, które chciałyby zredukować celulit oraz poprawić wygląd swojej skóry, włosów i paznokci. Nie wiem, czy kojarzycie, na pewno kojarzycie w aptece albo nawet w sklepie można, nie wiem jak teraz, ale przypuszczam, że tak, można kupić szampony brzozowe. Tak więc no macie tutaj doskonały przykład tego, o czym mówię właśnie, o czym powiedziałem. Lecimy dalej. Dla kogo jeszcze przydadzą się napary z liści brzozy? Dla osób chorych na reumatyzm, dla osób, które są przeziębione, które mają ból gardła, gorączkę, dla osób chorujących na zapalenie nerek i układu moczowego.
Dla osób, które mają problem z zatrzymywaniem się wody w organizmie, no i na pewno dla wszystkich tych, którzy są na diecie i chcieliby się troszeczkę odchudzić. O czym również warto wspomnieć, mianowicie, jeżeli chcielibyście kiedyś sobie nazbierać troszeczkę liści brzozy na to, żeby zrobić sobie później herbatkę, ususzyć, to zbierajcie te liście gdzieś z dala od miasta, najlepiej gdzieś na wsiach, na jakichś polnych drogach, w lesie, w każdym razie z daleka od zanieczyszczeń, bo tak jak Wam już wspomniałem, liście brzozy mają takie magiczne właściwości oczyszczające powietrze, ale właśnie dzięki temu, że one oczyszczają to powietrze, to jak jest dużo zanieczyszczeń, to w tych liściach również możecie znaleźć zmagazynowane właśnie zanieczyszczenia. Dlatego warto je zbierać z daleka od wszelkich ulic, miast, fabryk i innych miejsc, w których te zanieczyszczenia są, wiadomo, znacznie większe niż w lesie na przykład. Tak wyglądają moje zbiory, moi drodzy. Tu jest drugie pudełko, a to jeszcze nie wszystko. Tutaj jeszcze mam jedną taką wielką gałąź do oskubania. Zaraz się za nią zajmę. Ale jeszcze powiem Wam tylko, jak przygotować sobie taki napar z liści brzozy. No cóż, bierzemy jedną, dwie, trzy łyżeczki, w zależności od tego, w jakim dużym garnuszku chcemy sobie ten napar przygotować. Wsypujemy te dwie, trzy łyżki takiego suszu z liści brzozy do tego garnuszka. Stawiamy na ogień, zalewamy szklanką wody, troszeczkę, może półtorej szklanki wody, w zależności od tego, ile naparu chcecie przygotować oczywiście, nie? Ale tak na taki jeden kubek powiedzmy, to dwie łyżki suszu z liści brzozy, do tego szklanka wody. Gotujemy to na takim wolnym ogniu przez mniej więcej 3 minutki. Później wyłączamy ogień i odstawiamy pod przykryciem. Trzeba przykryć ten garnuszek na jakieś 10 minut, żeby to dobrze wyciągnęło te wszystkie właściwości z tych liści. No i później odcedzamy te listki i gotowy wywar pijemy. Tak to wygląda. Tylko oczywiście, co ważne, to nie mogą być takie liście, to musi być całkowicie wysuszone, tak jak jest wysuszony na przykład, wysuszona jest herbata sucha, to te liście jeszcze nie są do końca ususzone. Ja je teraz zbieram w kartonik i będę je trzymał teraz w domu, gdzieś w cieplejszym miejscu, bo do tej pory to gałązki leżały tutaj pod moim gazebo, żeby nie padał na nie deszcz, żeby obeschły trochę.
No i teraz je oskubałem, wezmę do domu, ususzę już je całkowicie i przerzucę do jakiegoś słoiczka i będzie gotowe. Tutaj jeszcze widzicie, suszy się pokrzywa. Później ją wezmę do domku, ładnie, żeby już wyschła do końca. Na razie tutaj powiewa na lince. No i cóż, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Krótki, ale treściwy. Warto korzystać naprawdę z dobrodziejstw brzozy, bo jest to naprawdę przewspaniałe drzewo. Już to powtarzałem w poprzednich filmach, powiem jeszcze raz. Praktycznie każda część tego drzewa ma jakieś zdrowotne właściwości. Tak więc polecam gorąco raz jeszcze robić napary z liści brzozy. I Leon musiał też powiedzieć swoje. Nie wiem, czy go słyszeliście, chyba tak. <laughs> No cóż, ja zachęcam Was do tego, abyście zostawili subika, lajka albo dislike'a, w zależności, jeżeli Wam się film nie podoba. Oczywiście łapa w dół też może być. No i taktyczny komentarz dla zasięgu. Pozdrawiam Was wszystkich, wszystkiego dobrego życzę. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Druid's Eye. Hej!